Witam Państwa na kanale Nowe Spojrzenie. Proszę Państwa, mamy okres świąteczno-noworoczny, więc może zaproponuję Państwu nieco lżejszy temat. Jedną z moich pasji oprócz filozofii, czytaniu trudnych książek jest muzyka. Szczególnie lubię szeroko rozumiany pop z lat osiemdziesiątych. No też trochę z końcówki lat siedemdziesiątych i początku lat dziewięćdziesiątych. No później z tą muzyką jest według mnie coraz gorzej, są coraz gorsze melodie, jakoś tak ta muzyka już mi tak nie bardzo odpowiada. Wydaje mi się rzeczywiście, że to, co wpłynie na nas w tych pierwszych latach, tak, latach dojrzewania, no to później nam się to podoba, wpływa to na nasz gust i jakoś tak trudno już później polubić coś innego, tak. No teraz te piosenki są już inne niż, niż w tamtych latach były. No i dzisiaj chciałbym Państwu powiedzieć o piosence, której wszyscy, którą wszyscy znają, tak, jest bardzo mega popularna. Jest to piosenka pod tytułem Last Christmas zespołu Wham. Jest to utwór ikoniczny w okresie świątecznym, jest po prostu grany nieustannie przez różne stacje radiowe i, i telewizyjne. No jedni kochają ten utwór, inni go nie znoszą, no ale nie ulega wątpliwości, że utwór jest naprawdę największym świątecznym hitem wszechczasów. Oczywiście no teraz wielu ludziom się on przejadł, no bo jak jest tak często puszczany, no to nic dziwnego, prawda? No ale, no ale niektórzy y, po prostu y, wciąż y, uwielbiają ten utwór. No najlepszej, najlepiej o tym świadczy fakt, że na YouTube piosenka i teledysk mają już prawie dziewięćset milionów wyświetleń. A, a włączając w to inne kanały, mniej oficjalne i tak dalej, to ten utwór był już wyświetlany grubo ponad miliard razy na pewno. A więc widać, że jest, jest wciąż popularny. Zresztą z komentarzy pod piosenką wynika, że ludzie z całego świata no, uwielbiają tę piosenkę, kochają ją, czują ogromny sentyment zarówno do melodii, do tekstu, jak i do teledysku. Ja osobiście, proszę Państwa, piosenkę usłyszałem po raz pierwszy w radiowej jedynce, bo u nas się słuchało programu Pierwszego Polskiego Radia. Zawsze babcia rano włączała, prawda, i jak się szło do szkoły, przed szkołą się słyszało. I tam właśnie usłyszałem piosenkę, to było w połowie lat osiemdziesiątych, ona od razu wpadła mi w ucho. No później zobaczyłem teledysk w telewizji, również mi się bardzo spodobał. No, w tej naszej szarej Polsce oglądanie grupki przyjaciół, która wyjeżdża na narty w Alpy, no było czymś niezwykłym, powiewem takiego lepszego, kolorowego tego zachodniego świata, prawda? Mimo że oglądało się to w czarno-białym telewizorze, no to robiło to piorunujące wrażenie. No i w późniejszych latach piosenka była powtarzana nieustannie w okresie świątecznym i za każdym razem dostarczała mi wielu emocji. Proszę Państwa, pamiętam, że w tamtych czasach wyobrażałem sobie, że ja to jestem, prawda, George Michael, a, a, a ta brunetka, która występuje w tym teledysku, to jest akurat no, no dziewczyną, w której danej chwili się zakochiwałem, tak? No więc <laughs> czuję ogromny sentyment do tej piosenki, do tego teledysku, czuję się wręcz fanem tego utworu, dlatego pozbierałem dla Państwa różne informacje i ciekawostki z internetu.
I chcę tutaj Państwu to przedstawić, tak? I na początku może tak powiem, że po prostu jak to zwykle bywa, telewizja kłamie i to, co widzimy w telewizku, w teledysku, nie odpowiada zupełnie prawdzie. No wie, wiele rzeczy jest zupełnie na odwrót niż było w rzeczywistości. Ale może od początku. Piosenka została napisana przez George'a Michaela w lutym tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku w domu jego rodziców. George wtedy oglądał jakiś tam mecz ze swoim kolegą z zespołu, czyli z Andrew Ridgeleyem. Coś tam sobie chrupali i nagle George Michael dostał olśnienia, poszedł na górę do swojego pokoju. Warto tutaj przypomnieć, że panowie wtedy mieli po dwadzieścia jeden lat, a więc proszę zobaczyć, jacy to byli gówniarze, a już mieli na swoim koncie kilka hitów, międzynarodowych hitów. No ale wróćmy do tego, do, do tego dnia. A więc Andrew, Andrew Ridgley ogląda na dole mecz, bo prawda, bo był fanem piłki nożnej. Zresztą na jednym z teledysków zespołu Wham widać go w koszulce zespołu Queen's Park Rangers, więc zapewne jest kibicem tego zespołu. A więc on został na dole, dalej sobie oglądał mecz, a George tworzył, tworzył ten utwór i proszę Państwa, po godzinie zszedł na dół, ale Andreja już tam nie, nie było, bo skończył się mecz, poszedł do domu, tak? No ale później oczywiście pokazał swojemu koledze to, co stworzył, zaprezentował mu wstęp, melodię refrenu, no i jak później Andrew opowiadał, był to moment cudu. Proszę posłuchać, co powiedział. Od samego początku czuliśmy, że Last Christmas ma wszystko, aby podbić listy przebojów. Zaraz po tym, jak George napisał tę piosenkę, to wiedzieliśmy, że to będzie wielki przebój. Nic dziwnego, że dzisiaj jest już świątecznym klasykiem, mówi Andrew Ridgley. No właśnie i tutaj, proszę Państwa, właśnie Andrew mówi, że George był podekscytowany tym, co stworzył. Wyglądał tak, jakby odkrył złoto, no i w pewnym sensie odkrył złoto. I tutaj jeszcze Andrew Ridgley mówi, że ta piosenka powstała w starym pokoju George'a Michaela, w którym jako dzieci spędzali dużo czasu. Tam nagrywali pastisze audycji, pastisze audycji radiowych i jingle. Grali też w Scrabble. Ta gra była ulubioną grą George'a Michaela. No i tam właśnie po raz pierwszy, po raz pierwszy puścił George Michael to, co stworzył Andrew. I Andrew powiedział, że to było absolutnie powalające. I tutaj go cytuję. George dokonał muzycznej alchemii, wydestylowując esencję świąt Bożego Narodzenia w muzykę. Dodanie tekstu opowiadającego historię o zdradzonej miłości było mistrzowskim posunięciem i jak to często robił, poruszył serca. Proszę Państwa, największa siła Last Christmas Polega na tym, że tam jest po prostu świetna melodia wpadająca w ucho. Jest to taka melodia radosna, ale też i melancholijna. No jednak nie oszukujmy się, nie jest to jakaś nadzwyczajnie skomplikowana kompozycja, ale tutaj eksperci mówią, że George'owi Michaelowi zależało na tym, aby odbiorcy skupili się na jego głosie i tekście piosenki, a nie na muzyce tak bardzo, tak? Więc i, i to właśnie jego umiejętności wokalne sprawiły, że do dzisiaj e, piosenkę Last Christmas kochają miliony ludzi na całym świecie. E, tekst piosenki opowiada o nieszczęśliwej miłości e, i historia umiejscowiona jest w okresie bożonarodzeniowym. E, I można powiedzieć, że tekst jest banalny, ale ta banalność tego tekstu no, po prostu powoduje, że jest on uniwersalny, że jest taka uniwersalna opowieść, z którą każdy się może utożsamiać, no bo każdy był chociaż raz w życiu zraniony i, i wielu musiało spędzać święta w samotności z dala od ukochanej czy ukochanego, prawda? Tutaj ym, warto zacytować słowa Andy Morahana, ym, reżysera teledysku, który powiedział coś takiego. Chcieliśmy stworzyć historię, która działaby się w scenerii zimowej, śnieżnej. Natychmiast do głów przychodziły Alpy. Zespół miał już ikoniczny utwór, który traktował o letnich wakacjach, czyli piosenkę Club Tropicana, więc był pomysł, żeby zrobić coś, co odwołuje się do zimowych wakacji. No i właśnie zrealizowano w ten sposób właśnie Last Christmas. Utwór przeleżał kilka miesięcy w szufladzie, no bo tak jak powiedzieliśmy sobie, wymyślony został w lutym i dopiero w sierpniu został nagrywany w profesjonalnym studiu nagraniowym. Ale teraz może garść informacji o teledysku i tutaj ciekawostka, proszę Państwa, bo teledysk był kręcony w październiku, a nie w grudniu. No ale to logiczne, bo po prostu chciano, by teledysk był gotowy na święta Bożego Narodzenia, prawda? I żeby był emitowany w M T V jeszcze przed świętami. No więc musiano się spieszyć, dlatego kręcono go w październiku. No ale znalezienie lokalizacji w Europie, gdzie padałby śnieg, no było dosyć trudne. Brano pod uwagę lodowce, no ale tam y, trzeba było dotrzeć wyłącznie helikopterami. Y, uznano to za zbyt ryzykowne i zbyt drogie. Ekipa filmowa planowała też nagrywać zdjęcia w słynnym kurorcie szwajcarskim Gstaad, no ale w końcu jakiś specjalny lokalizator wskazał producentom miejsce, gdzie spodziewane są opady śniegu, no i była to miejscowość Saas-Fee w Alpach Szwajcarskich, gdzie tam no, śnieg potrafił leżeć z reguły czterdzieści dwa tygodnie w roku, więc była duża szansa, że będzie i teraz. No i rzeczywiście tam właśnie nagrano ten teledysk. W wideoklipie wystąpili George Michael, oczywiście i Andrew Ridgley. Wystąpiły członkinie duetu Pepsi and Shirley oraz inni przyjaciele George'a Michaela, w tym między innymi Martin Kemp, basista słynnego zespołu Spandau Ballet.
No i proszę Państwa, no tam oczywiście jest w tym teledysku przedstawiona sprawa taka, że grupka przyjaciół kolejką linową udaje się do domku w alpejskim kurorcie narciarskim. Tam spędzają święta, przygotowują się do tych świąt, tak. W międzyczasie George flirtuje z byłą swoją dziewczyną, która teraz jest dziewczyną Andrew w tym klipie, tak. To, to jest właśnie ta brunetka. No i ta cała piosenka, można powiedzieć, że jest skierowana do niej. W całym filmie można ją rozpoznać po tym, że jest po prostu zwykle ubrana na czerwono, a wszyscy inni noszą bardziej stonowane kolory. I tutaj jeszcze w tym teledysku jest ważna broszka. George Michael, bo tam w teledysku występują również krótkie retrospekcje i pokazane jest, że George Michael podarował w poprzednie święta tą broszkę tej swojej ukochanej. No a teraz, teraz ta broszka niby tam wysadzana klejnotami jest noszona przez właśnie Andrew Ridgeleya. No i to sugeruje, że on dostał od dziewczyny właśnie ten sam prezent jak gdyby, tak? Co rok temu ona dostała od Michaela. Proszę Państwa, i tutaj jeszcze taka jest ciekawostka, że Kathy Hill, ta brunetka, która gra właśnie tą byłą dziewczynę George'a Michaela, nosi broszkę właściwą stroną do góry, tak? Natomiast Andrew Ridgley sobie przyczepił ją do góry nogami. No i oczywiście tam jest pokazane różne sceny, jak Michael, George Michael jest, prawda, tam zamyślony, patrzy się na, na tą byłą swoją dziewczynę. No i później cała grupka opuszcza domek, prawda, wychodzi z tej kolejki liniowej, wszyscy są odpowiednio dobrani w pary. Michael jest tą swoją nową dziewczyną i wyglądają się na szczęśliwych, więc no, nie wrócił jednak do tamtej dziewczyny i ta właśnie piosenka ma taki wydźwięk, no w sumie smutny, że coś minęło, no ale też i prawda jest radosna, no bo jest już w nowym związku, więc wszyscy są zadowoleni. Ale tutaj jest właśnie taki, można powiedzieć, pierwszy fałsz, prawda, tej, bo wszyscy znamy przecież George'a Michaela, wiemy kim był, prawda, a tutaj no, jest przedstawiony, prawda, jako miłośnik, miłośnik kobiet, co jest pewnym fałszem, no, ale to przecież jest normalna sprawa. No to, wiele jest takich filmów, gdzie jest to wszystko odwrotnie niż w rzeczywistości to wygląda, proszę Państwa. Tylko że takich rzeczy tam zafałszowanych to jest No troszeczkę jest, proszę Państwa, bo na przykład dom widoczny w teledysku, to jest to schronisko o nazwie Schlichten, i ono nie było, ten dom nie był po prostu miejscem nagrywania scen przy świątecznym stole, proszę Państwa. Okazuje się, że sceny we wnętrzach nie dało się tam nagrywać po prostu, bo nie uzyskano zgody właściciela i dlatego nakręcono je po prostu we wnętrzach pomieszczenia oddalonego o kilkaset metrów dalej. Obecnie jest tam Gminne Centrum Kultury Steinmatte. No i taki kolejny fałsz to jest to, że po prostu do tych słynnych domków nie da się dostać kolejką linową, jak sugeruje wideo, bo kolejka po prostu zawiezie nas dużo wyżej, na wysokość trzech tysięcy metrów, a tam już żadnych domków nie ma. Poza tym też ekipa filmowa musiała uzyskać specjalne pozwolenie, aby podjechać pod kolej liniową tym, tymi jeepami, które widzimy w teledysku. Po prostu w miejscowości jest zakaz ruchu samochodowego i ten zakaz obowiązuje już od lat pięćdziesiątych. Tutaj ciekawostka, kolejka dalej funkcjonuje, tak jak wtedy. Zmieniły się tylko po prostu gondole w tej kolejce. W trakcie nagrań, w trakcie nagrywania tego teledysku, proszę Państwa, wszyscy pili alkohol. Jedyną osobą, która nie pozwoliła sobie na picie alkoholu, był George Michael, który no, czuwał nad tym, by wizja reżysera teledysku pokrywała się z jego wizją. Dlatego często odchodził od stołu, by sprawdzać kolejne ujęcia. I tutaj no, wszyscy obserwatorzy wskazują właśnie, że chociaż planował już wtedy solową karierę, no to zależało mu na tym, żeby Wham odszedł do historii w takim pięknym stylu, no i rzeczywiście mu się to udało, bo piosenka przetrwała próbę czasu, dalej cieszy się wielką popularnością. Ale właśnie we wspomnieniach wielokrotnie podkreślano, że George Michael bardzo uważał na każdy detal tego nagrania. Był bardzo zaangażowany w filmowanie, no i miał swoją bardzo specyficzną wizję, jak powinien wyglądać ten teledysk. W pomieszczeniu, w którym nagrywano sceny przy, przy kolacji, prawda, przy tym stole świątecznym, nie było ogrzewania, proszę Państwa, i było tam strasznie zimno. Cała ekipa musiała przechodzić do apartamentu obok, by się trochę rozgrzać. Stół oryginalnie był zastawiony, udekorowany nieotwartymi butelkami alkoholu, proszę Państwa, ale w swoim geniuszu drugi reżyser stwierdził, że nie wygląda to realistycznie i pootwierał te butelki i zaczął rozlewać alkohol. No i za, zanim zaczęto filmować, to większość była już po większym lub mniejszym drinku, no a w miarę upływu czasu towarzystwo coraz bardziej było pijane.
Cała ekipa liczyła, proszę Państwa, kilkadziesiąt osób i ulokowana została w hotelu, który wówczas się nazywał Walliserhof, a dzisiaj się nazywa Ferienart. Co ciekawe, George i Andrew zamieszkali w najdalej oddalonych od siebie pokojach. Nie wiadomo, co to miało na celu. Prawdopodobnie no, chcieli w ten sposób zbudować może nastrój przed teledyskiem, no bo jak gdyby rywalizują o, o, o kobiety, prawda, więc y, chyba o to chodziło. Inną ciekawostką jest fakt, że krzesła, na których siedzieli bohaterowie teledysku, stoją do dzisiaj w restauracji Zur Mühle, bo właśnie z tamtej restauracji zostały one wypożyczone na potrzeby teledysku. Natomiast broszka, która była najważniejszym rekwizytem w filmie, należała do mamy Andrew Ridgeleya. I tutaj kolejna ciekawostka, po pierwszym dniu filmowania zaginęła i wybuchła panika w ekipie, no ale w końcu została znaleziona gdzieś w śniegu, no i katastrofa została zażegnana. No i tutaj wszyscy wspominają, że rzeczywiście wszyscy się dobrze bawili tam. Niektórzy to wręcz zachowywali się jak na wakacjach, a nie w pracy. Także no, wspaniała była atmosfera i tutaj jest taka kolejna ciekawostka, że po prostu ten teledysk to był ostatni raz, kiedy sfilmowano George'a Michaela z brodą, bo później już zawsze, znaczy bez brody, bo później już zawsze nosił mniejszy lub większy zarost. I może teraz przejdźmy do wspomnień bohaterek klipu, czyli tej blonet, bl, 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 blondynki i tej przede wszystkim brunetki. Ale może zacznijmy od dziewczyny George'a Michaela, która w tym teledysku gra aktualną jego dziewczynę. Tą, tą, chodzi o tą blondynkę, nie tą brunetkę, proszę Państwa, bo brunetka to jest była dziewczyna. Tu chodzi o tą blondynkę. I ona, proszę Państwa, mało kto wie, to jest Debbie Killingback. To jest brytyjska aktorka, która obecnie się zajmuje między innymi aktorstwem, ale też jest agentką młodych talentów aktorskich. I ona wtedy miała tylko dziewiętnaście lat. I ona mówi coś takiego. Właściwie byłam wtedy fanką zespołu Go West, z czego George nie był zadowolony, ale po Last Christmas, po piosence Last Christmas zostałam fanką Wham. I jak się to stało, że dostała po prostu rolę w tym teledysku, mówi coś takiego. Wysłałam swoje taśmy, byłam najdrobniejszą aktorką w całym tym towarzystwie, która wzięła udział w castingu, no ale George nie widział przeszkód i dał mi tę rolę. Grałam obecną dziewczynę George'a, ale oczywiście on naprawdę kochał swoją byłą, którą grała Kathy Hill. I Debbie Killingback przywołuje wspomnienia. Ona mówi na przykład o tym, że w którymś tam momencie Był alarm przeciwlawinowy i to wszystko opóźniło zdjęcia. Mówi też, że brała udział w scenie łóżkowej z George'em Michaelem, ale ta scena została wycięta z teledysku. I też wspomina, że atmosfera była wspaniała i zawiązały się nam bliskie przyjaźnie między uczestnikami. I tutaj mówi coś takiego. Kręcenie trwało cztery dni, ale było bardzo intensywne. Pracowaliśmy po szesnaście godzin dziennie. W pewnym momencie, kiedy filmowali, jak skaczemy przez płot, rozległo się ostrzeżenie przed lawiną i wszyscy musieliśmy opuścić plan. W pewnym momencie nie miałam też odpowiednich butów narciarskich, więc George pożyczył mi swoje. I wspomina y, dalej. Kiedy wracaliśmy, spóźniłam się na samolot i pamiętam, że George, który czekał na lotnisku, powiedział: myśleliśmy, że zostałaś porwana. Aktorka dodała, że nie była zaskoczona, że piosenka stała się tak wielkim hitem. A teraz może y, przeczytam Państwu, co, y, co mówi Kathy Hill, czyli ta brunetka, jak ona wspomina pracę na planie tego teledysku. Kathy Hill miała wtedy dwadzieścia osiem lat, czyli była o siedem lat starsza od George'a Michaela. Normalnie nie piłabym na planie, ale podczas tej sceny przy stole wszystko stało się trochę głupie. George miał niesamowite poczucie humoru. To była świetna zabawa i naprawdę naturalna. To nie było inscenizowane, to po prostu była grupa przyjaciół, która dobrze się ze sobą bawi. Na tym polega magia tego teledysku. W scenie przy świątecznym stole wszyscy byliśmy trochę podpici. Wydaje mi się, że tylko George, George nic nie pił, natomiast ja wypiłam dużo czerwonego wina. Na nagraniu jest scena, w której patrzę na George'a i mam wziąć łyk wina. Widać jednak, że tego mm, tak naprawdę nie piję. To dlatego, że miałam już wtedy dość alkoholu. Wszyscy nosiliśmy narty przez wiele dni, ale tak naprawdę w ogóle nie jeździliśmy na nartach. Na filmie widać też, jak grupa z nas wsiada do kolejki. W rzeczywistości kolejka nie ruszyła. Po prostu często wsiadaliśmy i, i wysiadaliśmy, żeby nagrać ujęcia wejścia i wyjścia z kolejki. Dom, w którym kręciliśmy sceny z kolacją i choinką, nie miał ogrzewania, więc było zimno. George był bardzo zabawny, bardzo mnie rozśmieszał. Andrew był taki sam, oboje byli bardzo zabawni. Mieli bardzo podobne poczucie humoru. Fajny kontakt miałam również z innymi członkami ekipy. Do dzisiaj na przykład jestem w kontakcie z Debbie Killingback, która w filmie wcieliła się w nową dziewczynę George'a.
I dalej Kathy Hill mówi: miałam mnóstwo szczęścia, grałam łamaczkę serc i musiałam się wyróżniać, musiałam nosić jaskrawe kolory. Tymczasem Debbie musiała zniknąć w tle, więc ubrali ją w stonowane szarości, jakąś czerń i brąz. Kathy Hill twierdzi również, że George Michael wyciął kilka scen, bo uważał, że wyszedł niekorzystnie, ale modelka tutaj przekonuje, że no nie mogła tego zrozumieć, bo po prostu świetnie wychodził i był bardzo przystojnym mężczyzną. I Kathy ciepło pamięta scenę, w której ona i George żartują na śniegu i powiedziała coś takiego. Musieliśmy wejść na wzgórze około pięć razy. Za każdym razem George się poślizgnął. Za którymś razem siedział przy mnie na śniegu i się śmiał. I tę właśnie scenę użyli w teledysku. To było całkowicie naturalne. Po prostu śmialiśmy się do łez. George nie mógł wstać. To moja ulubiona scena. No, para została dodatkowy dzień, aby sfilmować scenę retrospekcji, w której George daje Kathy diamentową broszkę. No i wspomina, że sfilmowanie tej sceny było dla niej czymś wyjątkowym. Po nagraniach polecieli helikopterem do Genewy, a stamtąd do Londynu już samolotem rejsowym British Airways. Tam załoga ich rozpoznała, znaczy rozpoznała George'a Michaela, który był już jakąś tam małą gwiazdą. Przyniosła im szampana i... Ale Kathy mówi tak, że zostaliśmy rozpieszczeni przez personel pokładowy, ale byliśmy tak zmęczeni, że po prostu zasnęliśmy na sobie, byliśmy wyczerpani. I dalej wspomina, to był ogromny szok dla mnie, kiedy zmarł George Michael. Zadzwoniła do mnie koleżanka i pomyślałam, że to jakiś chory żart. Byłam w Lancashire, ponieważ zawsze spędzamy tam Boże Narodzenie z całą rodziną. Wydawało się to niewiarygodne, to było takie smutne. Przez pierwsze dwa lata później piosenka i teledysk były dla mnie zabarwione smutkiem, ale teraz znów przywołuję wszystkie szczęśliwe wspomnienia. I, i co mówi i co wspomina Andrew Ridgley? Yy, mówi coś takiego. Bawi mnie, ile jest włosów w tym teledysku. Prawie nie widać ludzi spod tych włosów. No tutaj warto przypomnieć, że teraz aktualnie Andrew Ridgley jest łysym mężczyzną, więc dlatego pewnie tak powiedział. Proszę Państwa, George Michael został oskarżony o plagiat. Piosenkarz Barry Manilow uważał, że piosenka bardzo przypomina jego utwór pod tytułem Can't Smile Without You, no i podał Wham do sądu. Sprawę jednak szybko umorzono, gdyż muzykolog powołany na świadka przedstawił sześćdziesiąt piosenek, właśnie, które miały porównywalną sekwencję akordów i melodię.
Tutaj warto fanom wszystkim powiedzieć, że pod koniec dwa tysiące dziewiętnastego roku w serwisie YouTube opublikowano odświeżoną wersję teledysku, w której jakość obrazu została cyfrowo podniesiona do rozdzielczości cztery K. Do remasteringu wykorzystano oprogramowanie bazujące na sztucznej inteligencji. No warto też dodać, że w tamtych czasach zespół Wham! Przekazał wszystkie swoje tantiemy z tej piosenki na rzecz pomocy ofiarom głodu w Etiopii. Piosenka uważana jest za jeden z najpopularniejszych utworów lat osiemdziesiątych i do dzisiaj ma zagorzałych fanów. Andrew Ridgley nie kryje, że jest no, dumny z faktu, że mógł uczestniczyć w tym projekcie. Mówi coś takiego: jestem podekscytowany, że jestem częścią tej magii, którą pozostawił po sobie George. No i rzeczywiście artysta świetnie żyje z tantiem z tego utworu, bo przy tylu odtworzeniach na całym świecie, no to naprawdę można z tego żyć. Można nic nie robić, tylko można żyć, prawda, z tych tantiem, z, z Last Christmas. Z kolei reżyser teledysku, Morahan, mówi coś takiego: teraz jak na to patrzę, to uwielbiam to. To jest takie kinowe i naturalne. To rzeczywiście jest banda kumpli, którzy fajnie spędzają razem czas. Proszę Państwa, tutaj się właśnie przypomina ten fakt, że George Michael zmarł nagle w Boże Narodzenie dwa tysiące szesnastego roku w wieku pięćdziesięciu trzech lat. No on śpiewał tą piosenkę Last Christmas, ostatnie święta, prawda? No i w te święta właśnie zmarł. No to jest jakaś taka dziwna koincydencja. Ale może na koniec jeszcze przedstawię Państwu wspomnienia mieszkańców tego miasteczka, jak oni to wspominają, nagrywanie tego teledysku. Na, na przykład pracownik obsługujący gondolę przy kolejce właśnie górskiej, który jest widoczny w teledysku, on miał wtedy dwadzieścia dziewięć lat i wspomina, że nic wtedy nie słyszał i nie znał George'a Michaela. Nie mówił po angielsku, więc nie rozmawiał z ekipą. Jak wspomina, scena z nim trwała dosłownie kilka minut, nie było żadnych powtórek, więc no, nie miał nawet okazji pogadać. Zresztą w ogóle nie wiedział, kto to jest George Michael, tak? Z kolei sześćdziesięciodwuletnia sprzedawczyni z tego miasteczka, Ingrid Buman, mówi dzisiaj, że uwielbia do, do tej pory słuchać tej piosenki. I dla niej jest to właśnie absolutnie świąteczna piosenka. I mówi coś takiego: kiedy kręcili zdjęcia, w wiosce było dużo szumu, ale nie zdawaliśmy sobie sprawy, jak popularna będzie to piosenka. I co się tu właściwie działo wtedy, mówi. Zauważyliśmy to dopiero później, kiedy obejrzeliśmy wideo w telewizji. Od, od tego czasu jesteśmy niesamowicie dumni.
No i warto podkreślić, że śmierć George'a Michaela po prostu wstrząsnęła miasteczkiem i, i tam ustawiono specjalną choinkę ku jego pamięci i na tej choince każdy, kto chciał, mógł coś powiesić. No i na koniec może Państwu powiem, że kilka dni temu na oficjalnym kanale Wham na YouTube opublikowano nagranie, które może być gratką dla fanów Last Christmas, bo po prostu możemy zobaczyć kulisy powstawania teledysku i, i te sceny, które nie weszły ostatecznie do, do, do tego teledysku, więc no, na pewno jest to duża gratka dla fanów. Na dzisiaj dziękuję, proszę o subskrypcję, lajki, komentarze. Dziękuję.